Witam kochani, dzisiaj będę robiła pieczeń z dodatkiem gotowanych jajek. To za chwilkę, jajka będą później. Co będę potrzebowała? Mam tutaj jedną cebulę i dwa duże ząbki czosnku, drobno posiekane, jedno jajko, 3/4 łyżeczki soli, no i damy troszkę pieprzu, trochę białego, trochę czarnego i trochę majeranku. To wszystko, co nam potrzeba. Teraz wszystko wrzucamy i wyrobimy sobie mięsko. Musi być dobrze wyrobione. Jajeczko, sól. Może troszkę soli być za mało, ale na kilogram przeważnie daję łyżeczkę, a tutaj jest tylko 800 gramów. Mamy 500 gramów schabu i 300 gramów kurczaka. To jest mieszany taki, będzie pieczeń mieszana. I troszkę tego jeszcze pieprzu. I majeranek. Majeranku to tak troszkę damy tak z pół łyżeczki. Wszystko dobrze wyrobimy. Najpierw łyżką, a potem będę musiała jednak ręką. No i teraz dobrze musimy wyrobić. Parę minut. Tak, wszystkie składniki się połączyły. Teraz zostawimy to mięsko tak na 10 minut, żeby jeszcze przeszło sobie smaczkami, a w tym czasie obiorę sobie jajeczka. Także za chwilkę. Kochani, włożyłam troszkę mniej jak pół mięsa, może 1/3. Zrobię takie wgłębienie, żeby poukładać jajeczka. Mam 4 jajka. O, akurat. Perfekt. No i teraz obłożymy to wszystko mięskiem. Ręcznie robię, bo najwygodniej wszystko czuję, co robię. Wkładamy wszystko mięskiem, tak żeby przykryć jajeczka. Troszkę mało tego mięsa nam, wiesz, wyszło, ale będzie ok.
Nie szkodzi, co będzie, to będzie.
Jakoś damy radę. Tyle było. Nie, no chyba będzie dobrze.
To się może jakoś inaczej robi, wiesz? To jakoś się w rulonik jakiś zwija, żeby to było równiutko.
Nie, nie, ja zaraz to wszystko ułożę. Ja teraz to zrobię. Ja chciałam to tylko rozłożyć wstępnie, a teraz ładnie sobie to wiesz, wciskam.
A. Okej.
O, tam, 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 tam.
Bo to się chyba skurczy troszkę, nie?
No ja wiem, się skurczy, to będzie się piekło, to na pewno. Soki wypłyną.
Myślisz?
Tak, zaraz, zaraz zrobimy. Mogliśmy dać mniej może na spód, albo no po prostu.
Może za duże jajka, wiesz? Mogliśmy te użyć z przepiórki.
O, widzisz, nie pomyśleliśmy. Nie będzie dobrze. Ładnie wszystko wyrównamy. I jeszcze posmarujemy sosem. Górę. No, już tu się mi wystaje.
Ja myślę, że będzie dobrze.
No musi być dobrze.
I tak będzie pysznie.
Ważne, żeby było dobrze doprawione.
Teraz, kochani, mam tutaj łyżkę musztardy francuskiej i łyżkę keczupu. I to na górę.
Wow.
I to na górę. Piec nagrzany na 175 stopni, pieczemy godzinę.
To będzie smaczne.
Po 45 minutach, po 50 w zasadzie sprawdzimy, jak będzie wyglądało. A, jeszcze tutaj odrobinka.
Pięknie to wygląda, ta musztarda.
Ta musztarda francuska jest fajna, nie?
Jest niesamowite. Uwielbiam.
O, tak wyrównam sobie w koło. No i wkładamy do pieca. Myślę, że będzie fajnie. Kochani, oto nasza pieczeń. Piekła się dokładnie 55 minut. Poczekamy z 10 minut, wtedy wyjmiemy ją dopiero.
Pięknie wygląda.
Pachnie.
Z tym właśnie. Co to? O, musztarda.
Musztarda francuska i ketchup.
Musztarda francuska.
Bardzo pięknie pachniało. Cudowny zapach. No za chwilę wyjmiemy, niech przestygnie.
I będziemy próbować.
No i nasza pieczeń gotowa, przestygła. Odsunę sobie na razie. Zrobiliśmy sobie do tego ćwikłę. Buraczki z chrzanem. Teraz postaram się jakoś tak przekroić, żeby było to jajeczko widoczne. Powinno być tutaj. O, jest.
Jest piękne jajeczko.
Pięknie. Jeszcze jest ciepła ta pieczeń, ale my sobie na ciepło spróbujemy, bo to można i na ciepło, i na zimno. Jak to lubi właśnie.
Dla nas najważniejszy smak.
O, tak wygląda. No z tej strony ładniej.
I próbujemy.
Ja sobie nałożę na talerzyk. Proszę bardzo, tobie nałożę.
Dziękuję.
Sobie nałożę. I do tego tylko chrzanik, tak? Znaczy ćwikła.
Buraczki z chrzanem.
Tak, na górę?
Tak, dziękuję.
Pikantne buraczki, dużo chrzanu daliśmy.
No i ja próbuję. Ty też próbuj.
No próbuję, próbuję. Co nam wyszło?
Pieczeń z jajkiem w środku. Próbujemy.
Aha. To jest akurat wieprzowo-drobiowa. Pyszna.
Tak jak zawsze.
Bardzo chudziutkie mięsko.
Tak jak zawsze się udało.
Pycha.
Pieczeń. Nazywają ją niektórzy rzymska. A u nas dzisiaj pieczeń schabowo-kurczakowa.
Pycha. Ćwikłą.
Z ćwikłą.
Pycha.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Na razie, kochani. Wesołych świąt.